Wyobraź sobie kraj pogrążony w chaosie. Na ulicach Judy panuje niesprawiedliwość, przemoc i korupcja. Niewinni cierpią, sprawiedliwi są prześladowani, a Bóg wydaje się milczeć. W tym desperackim momencie pojawia się człowiek, który odważa się podnieść głos przeciwko samemu Stwórcy. Nazywa się Habakuk. W przeciwieństwie do innych proroków nie przekazuje on ludziom bezpośredniej wiadomości od Boga. Zamiast tego stawia pytania, których wielu bałoby się nawet wypowiedzieć na głos. Krzyczy do Boga: Jak długo, Panie, mam wołać o pomoc, a Ty nie wysłuchujesz? Habakuk jeden dwa. Czy Bóg naprawdę opuścił swój lud? Jak może pozwalać na tyle cierpienia? Jeśli jest sprawiedliwy, dlaczego niegodziwi prosperują? To pytania, które wciąż rozbrzmiewają w naszych sercach. A odpowiedź, jaką otrzymał Habakuk, może całkowicie zmienić twój sposób postrzegania wiary. Co stało się potem, Bóg odpowiedział. I jego odpowiedź była jeszcze bardziej szokująca. Imię Habakuk oznacza objęcie lub ten, który obejmuje. Paradoksalnie, zamiast od razu objąć Boży plan, zaczyna swoją misję od walki z Bogiem. Podczas gdy inni prorocy przekazywali ludziom słowa Boga, Habakuk idzie w przeciwnym kierunku, zabiera ludzkie cierpienie i pytania bezpośrednio do Boga. Juda pogrążona była w korupcji. Przywódcy byli chciwi, sędziowie niesprawiedliwi, a zwykli ludzie żyli w beznadziei. Prawo nie było przestrzegane, a niegodziwi panowali nad sprawiedliwymi. Habakuk jeden cztery. Wobec takiej niesprawiedliwości Habakuk nie milczy. On żąda odpowiedzi od Boga. To, co wyróżnia Habakuka, to fakt, że jego wątpliwości nie wynikają z braku wiary, lecz wręcz przeciwnie, z głębokiego przekonania, że Bóg jest sprawiedliwy. Habakuk tak bardzo wierzy w Bożą sprawiedliwość, że nie może pojąć, dlaczego wydaje się ona nieobecna. Ale czy Bóg naprawdę milczał? Może już przygotował odpowiedź, która miała zaskoczyć wszystkich. Habakuk oczekiwał, że Bóg naprawi niesprawiedliwość w Judzie. Może przez duchowe przebudzenie, może przez reformę. Ale odpowiedź, jaką otrzymał, była przerażająca. Oto ja wzbudzam Chaldejczyków, naród gwałtowny i zapalczywy. Habakuk jeden sześć. Bóg ogłosił, że użyje Babilończyków, brutalnego, okrutnego narodu, aby wymierzyć sprawiedliwość Judzie. Ci barbarzyńcy mieli najechać kraj, zniszczyć miasta i uprowadzić ludność w niewolę. To miała być Boża sprawiedliwość? Habakuk był zszokowany. Jak Bóg mógł pozwolić, by jeszcze gorsi ludzie ukarali Judę?
Czy to miało być rozwiązanie problemu? Czy sprawiedliwość oznaczała jeszcze większe cierpienie? Prorok oczekiwał korekty, ale otrzymał wyrok zagłady. Zanim miała nadejść odnowa, czekało ich jeszcze większe cierpienie. Ale Habakuk nie poddaje się. Nie akceptuje tej odpowiedzi bez walki. Postanawia ponownie rzucić Bogu wyzwanie. Habakuk nie przyjmuje Bożej odpowiedzi biernie. Podnosi się przeciwko niej i pyta: Twoje oczy są zbyt czyste, aby patrzeć na zło. Dlaczego więc znosisz zdradzieckich ludzi? Habakuk jeden trzynaście. Prorok nie może pojąć, jak święty Bóg może użyć jeszcze bardziej bezbożnego narodu do ukarania Judy. Gdzie tu sprawiedliwość? Jak Bóg może pozwolić, aby Babilończycy, mordercy narodów, którzy oddają cześć własnej sile, nadal prosperowali? Czy nie powinien On powstrzymać ich okrucieństwa zamiast ich używać? Jak Boża świętość może tolerować zło w jeszcze większej skali? Najbardziej zaskakujące jest to, że Bóg nie gani Habakuka za jego pytania. Nie ucisza go, nie potępia jego zwątpienia. Zamiast tego Bóg słucha. Habakuk pokazuje, że prawdziwa wiara to nie ślepa wiara, ale taka, która szuka odpowiedzi i nie boi się pytać. Teraz prorok czeka na odpowiedź, zdecydowany zrozumieć Boże drogi. Ale czy Bóg naprawdę objawi mu swój plan? Habakuk czekał, a Bóg odpowiedział. Nieprawość nie pozostanie bezkarna. Tak jak Babilończycy mieli być narzędziem sądu nad Judą, tak i oni sami w swoim czasie doświadczą Bożego sądu. Bóg ogłasza pięć biada przeciwko Babilonii, Habakuk dwa sześć dwadzieścia, potępiając ich przemoc, chciwość, idolatryczne życie, dumę, zło, które czynili innym narodom. Przesłanie jest jasne. Kto żyje z ucisku, zginie przez ucisk. Kto buduje imperium na krzywdzie, zostanie przez nie zniszczony. Choć teraz Babilończycy wydają się niezwyciężeni, ich los jest już przypieczętowany. Bóg ponownie udowadnia, że jego plan wykracza poza ludzkie zrozumienie. Nie lekceważy niesprawiedliwości, ale ma doskonały czas, aby się z nią rozprawić. W tej wielkiej odpowiedzi Boga pojawia się jedno zdanie, które zmienia wszystko. Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Habakuk dwa cztery. To nie tylko klucz do zrozumienia proroka, to klucz do całej historii chrześcijaństwa. To zdanie stanie się fundamentem nauczania apostoła Pawła i jednym z głównych filarów Ewangelii łaski. To nie ludzka siła ani potęga rządzą światem. To wiara w Boga daje prawdziwe życie. Habakuk przestaje się bać, zaczyna rozumieć. Habakuk nie otrzymuje wszystkich odpowiedzi, jakich pragnął, ale coś w nim się zmienia. Zaczyna rozumieć, że nie musi pojmować wszystkiego, aby zaufać Bogu.
W obliczu pewności Bożego Sądu prorok wypowiada jedno z najpotężniejszych wyznań wiary w Biblii. Choćby figowiec nie zakwitł, choćby nie było owocu na winorośli. Jednak będę radował się w Panu. Habakuk trzy siedemnaście osiemnaście. To prawdziwa, dojrzała wiara, nie oparta na okolicznościach, ale na samym Bogu. Habakuk nie ufa, bo wszystko idzie dobrze. Ufa, mimo że wszystko może się zawalić. Ten, który zaczął, Clayson, swoją podróż od kwestionowania Boga, teraz poddaje się Jego suwerennej woli. Jego krzyk buntu zamienia się w pieśń zaufania. Habakuk zrozumiał, że Bóg nigdy nie zawodzi, nawet wtedy, gdy wydaje się nieobecny. A ty? Czy twoja wiara opiera się na okolicznościach, czy na niezmiennej dobroci Boga? Historia Habakuka przekazuje nam głęboką lekcję. Bóg zawsze panuje nad wszystkim, nawet gdy wydaje się nieobecny. Prorok zaczął od buntu, rozczarowany niesprawiedliwością. Skończył z pełnym zaufaniem, choć nie otrzymał wszystkich odpowiedzi. Boża sprawiedliwość może wydawać się opóźniona, ale nigdy nie zawodzi. Bóg działa we właściwym czasie i zgodnie ze swoim doskonałym planem. Sprawiedliwy ma żyć wiarą, a nie tym, co widzi. Habakuk dwa cztery. Czy potrafisz zaufać Bogu nawet gdy nie rozumiesz Jego planu? Podziel się swoją refleksją w komentarzach i udostępnij ten film, aby więcej osób mogło poznać tę niezwykłą historię. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści.